Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Dragon Ball Z Dokkan Battle. A w dzisiejszym filmie omówimy sobie najnowsze postacie, które zostały już ogłoszone, czyli Vegetę i Cui'a. Jest to oczywiście tutaj zapowiedź w grze na japońskiej wersji Dokkana. Oczywiście na globalnej jeszcze jej nie mamy, ale wydaje mi się, że jutro już powinniśmy ją dostać. Więc mamy tutaj oczywiście zapowiedź nowego Vegety. My już wiemy, jak wyglądają jego statystyki, jak wyglądają superataki i jak wygląda jego pasywka. Także w sumie to jest tyle, jeżeli chodzi o informacje w Dokkanie, bo później to mamy jeszcze informacje o jakimś tam Extreme Super Battle Roadzie, a poprzednie informacje już znamy. Także okej, przejdźmy sobie tutaj na Twittera, na Xa właściwie. No i teraz tak, co my tutaj mamy? Wczoraj na oficjalnej stronie Dokkana, na Globalu, na Japonii, na Twitterze oczywiście i na Facebooku została pokazana taki gif, informacja, taka zagadka właściwie też, o tym, że pojawi się jakaś postać w Dokkanie, która robi boom. Czyli można byłoby spekulować, że to będzie jakaś postać, która, nie wiem, niszczy planetę albo kogoś wybucha. No i takimi postaciami są właśnie dzisiaj wspomniany Vegeta, ale są to również Frieza, który zniszczył, Krillana, Beerus, który niszczy planety, Vegeta z Nappą w sumie też chyba zniszczyli planetę w Dragon Ball Z, więc znowu szansa na to, że jest Vegeta. Więc tych postaci troszeczkę było, no ale jak widzicie, mamy oczywiście Vegetę, z czego ja się bardzo cieszę, więc to jest zdecydowanie na plus. No i teraz tak, jeżeli chodzi o tutaj super ataki, to my sobie w sumie możemy to teraz tutaj zobaczyć. Tylko sobie tutaj, o proszę bardzo, zatrzymam oczywiście soundtrack, żeby tutaj słyszeć, co się dzieje w animacjach. No i zobaczmy, ja tutaj póki co nic nie będę mówił, to trwa tylko minutę, więc sobie spójrzmy. Oczywiście na początek mamy super atak Cui'a. Distort Impact. No i proszę bardzo. Także no nic specjalnego, w miarę okej. W miarę okej. No tak, jest okej. I mamy wejście, animację wejścia Vegety.
I managed to learn a little new trick during my time on Earth, like how to control my power.
No i oczywiście piękny Vegeta. Nie no, ładny jest, ładny. Tutaj ładnie go zrobili. Nie no, tu jest ładny. Jest okej. Jest super atak. Nawiązujący do walki z Zarbonem bodajże. Tak. Bo tu uderzy i wystrzeli ki. Tak jest. No i oczywiście piękny tutaj, powiedzmy, KO screen. Piękny, no ładny, po prostu ładny Vegeta. I Active Skill, który zadaje oczywiście damage. Proszę bardzo, i paluszkami boom.
A, brzydkie fajerwerki. No i tak to wygląda, więc animacje myślę, że są w miarę w porządku. Mogło być może troszeczkę lepiej, chociaż wydaje mi się, że nie możemy za dużo wymagać od Dokkana. Myślę, że lepiej, żeby na przykład wymyślili na następny Dokkan Festival coś ciekawego, chociaż no jest ok, po prostu jest ok, nie zagłębiajmy się, ja tam animacje akurat mi tutaj tego Vegety nie przeszkadzają, ale oczywiście nam zależy głównie na teraz statystykach. Także zacznijmy może sobie od tej pobocznej postaci, którą jest Cui. A w sumie to tego nie muszę tutaj wam pokazywać. No jest tutaj Cui, jego statystyki są dosyć niskie, bo tutaj tylko 9600 życia, ataku niecałe 9000, defa 4700 też niecałe 5000, ale to są statystyki bez ukrytego potencjału, więc jeżeli mamy tylko go jednorazowo, bez żadnych kopii, no to do tego trzeba jeszcze dodać oczywiście po 2000 do HP, atak i defensywy, więc no to jeszcze ok, w miarę wygląda po tych statystykach z ukrytego potencjału, ale mogłoby być delikatnie lepiej. No i teraz tak, jeżeli chodzi o statystyki i o jego liderkę, także proszę bardzo, przejdźmy tu sobie. No i teraz tak, lider skill, Planet Namek Saga, kategoria Ki plus 3 HP, atak def 130%, czyli w miarę standardowo jak dla postaci oczywiście takich pobocznych na banerach. No i jeżeli chodzi o pasywkę, nie jest ona zła, ale są pewne warunki do spełnienia. Ki plus 3, atak def 150% na stałe, 50% szansy na to, że uniknie ataku w tym super ataku, jeśli życie jest 50% lub mniej, kiedy otrzymuje atak, ma plus dodatkowe szanse na uniknięcie ataku w tym super ataku plus 20%. Czyli z tego, co ja tu rozumiem, to tak, ma 50% szansy na uniknięcie ataku w tym super ataku i jeśli mamy mniej niż 50% życia, no to wtedy dochodzi do tego 20% szansy na unik. Czyli w miarę okej, bo jest to postać, która unika. Chociaż no, ma tu dosyć niskie statystyki na defensywie, bo są to tylko niecałe 5000, więc będzie trzeba uważać na tą postać, bo jest to coś pokroju Krillin i Android 18 z 9 rocznicy. No ale okej, dobra, no mamy szansę na unik, więc 50% szansy na unik już mamy. No i dodatkowe 20%, jeżeli życie jest 50% lub mniej, ale tu raczej staramy się mieć więcej niż 50% życia. Chociaż no, jeżeli mamy mniej niż 50% życia, to wtedy już to jest aktywowane. Ale co dalej? Atak def 150% i szansa na uniknięcie ataku w tym super ataku plus 20% kolejne, kiedy atakuje i jeśli przeciwnik ma obniżony atak lub obniżoną defensywę. No i do tego, jeżeli to wszystko spełniamy, mamy oczywiście 70% szansy na to, że wykonamy dodatkowy super atak. Czyli tak, mamy atak def 150% i uniknięcie, szansę na unik plus 20%, kiedy atakujemy, ale musi mieć ten przeciwnik obniżony atak lub defensywę, więc tutaj jest niestety taki warunek. No i do tego wydaje mi się, że jeżeli spełniamy to wszystko, to mamy jeszcze dodatkowo 70% szans na to, że wykonamy dodatkowy super atak. Czyli po prostu przeciwnik musi mieć obniżony atak i defensywę. No, w miarę okej, ale mówię, no tutaj Są przeciwnicy trudni, którym można obniżyć atak i defensywę, ale nie są to wszyscy, także jest to dosyć postać taka sytuacyjna na poszczególne eventy, na konkretne eventy. Co dalej? Unika, dobrze mówię tak, unika wszystkich ataków, unika ataków przeciwnika, w tym super ataków i wykonuje critical hity w turze, gdzie przeciwnik, w sensie, gdzie nie przeciwnik, tylko gdzie my mamy 50% życia lub mniej od początku tury. I to jest tylko raz. Aha, czyli rozumiem, że jeżeli Cui się pojawia w turze, gdzie my mamy mniej niż 50% życia, to wtedy unika wszystkich ataków i wykonuje critical hity. To jest ok w miarę, bo to zdarza się, że jest coś takiego, że dostaniemy jakiegoś konkretnego hita i wtedy mamy problem w następnej turze, a Cui jest postacią, która może nas uratować, bo wtedy ma gwarancję na uniki i gwarancję na critical hity, więc to jest ok, ale to jest tylko jednorazowo, więc to tylko raz nas ratuje, ale mimo wszystko i tak ma już 50% życia wbudowane i tutaj na początku szansę na unik, więc jest ok. Forsuje super ataki przeciwnika, czyli przewiduje te super ataki. Na początku tury, odkąd postać atakuje i jeżeli jest w drużynie sojusznik z kategorii Planet Namek Saga. Dobrze rozumiem? Forsuje super ataki. At start of character is attacking turn, czyli odkąd atakuje w turze. Kiedy jest inny sojusznik z kategorii Planet Namek Saga? Dokładnie, czyli musi być jakiś sojusznik atakujący w tej samej turze, nie wiem, Frieza, Ginyu, Vegeta, Goku, coś takiego. Ważne, żeby był to po prostu sojusznik z planety Namek Sagi kategorii. Wydaje się w miarę ok ten Cui, chociaż no mówię, te statystyki jego są dosyć niskie, więc wydaje mi się, że mimo że ma 300% tutaj defensywy i ataku podwyższone, jeżeli spełnimy oczywiście wszystkie warunki, to w przeliczeniu to i tak jest mało defensywy, więc jeżeli chodzi o ukryty potencjał, to ja bym mimo wszystko leciał mu w unik i ewentualnie combo, bo nie jest to postać, która ma dużo bić, tylko ona ma po prostu unikać. Ewentualnie możecie dać po trochu uniku, combo i kryta, no bo tego kryta to też za bardzo nie ma wbudowanego, tyle że ma raz tam gwarancję, ale to jest tylko sytuacyjne raz na całą walkę, no bo tutaj musimy mieć jeszcze minus 50% życia, w sensie 50% życia lub mniej. Więc jest ok ten Cui, nie jest jakiś mega mocny, wydaje mi się, że on jest dosyć podobny do Krillana i Androida 18. Ewentualnie mógłbym sobie to tutaj jeszcze sprawdzić, jeżeli chodzi o karty, także wejdziemy sobie tutaj oczywiście na Dokkan Info i sobie sprawdzimy Krillina. Tak się go pisze? Tak, dokładnie. Sprawdźmy sobie tutaj tego Krillana i Androida 18. Jeżeli chodzi o statystyki, base minimum Base Max. Tak, defa 4800. Także tutaj jest bardzo podobna sytuacja, nawet troszeczkę mniej tej defensywy ma ten Cui, więc jest to bardzo podobna postać do tego Androida 18 i Krillana, bo w sumie też mają atak def 180%, ale to nie jest dużo, bo tu ma jakieś statystyki, ale oni mieli okazję, że dostaną atak po prostu zwykły nawet i leżą, więc Cui wydaje się podobny do Androida 18 i Krillana, więc Cui albo unika, albo umiera. Tak mi się wydaje, że na tej zasadzie ta postać działa. Także pasywkę sobie obejrzeliśmy i jeszcze na super ataku podnosi sobie atak i defensywę na jedną turę o 50%. No i obniża oczywiście atak i defensywę, żeby tutaj ten warunek, gdzie daje sobie boosty, gdzie przeciwnik musi mieć obniżony atak lub defensywę, więc no to analogicznie, że Cui musi mieć coś takiego, bo jeżeli by nie miał, to by było troszeczkę bez sensu. No ale na szczęście ma coś takiego na super ataku, więc Cui raczej można go używać, ale mówię, trzeba liczyć na jego uniki po prostu. Ale my przechodzimy do takiej głównej atrakcji, czyli ten Vegeta, bo on się wydaje dosyć solidną postacią. Statystyki są już duże i do tego trzeba oczywiście jeszcze dodać wartości plus 2000 do każdej statystyki, HP, atak i defensywa, bo to są statystyki bez ukrytego potencjału, więc ponad 13 tysięcy życia, właściwie no liczmy, że już mamy ukryty potencjał, no bo to wiadomo, tylko po to jest ukryty potencjał, żeby od razu mu go dać, nie? Więc tak, 15 tysięcy życia, ataku 13 tysięcy i defa 8 tysięcy. Def mógłby być większy do 10 tysięcy, ale nie ma co tutaj narzekać. Wygląda dosyć w porządku. I teraz tak, przejdźmy sobie oczywiście tutaj do statystyk. Jeżeli chodzi o Vegetę. Na początku może inaczej jeszcze. Leader skill. Planet Namek Saga, Gifted Warriors, Inhuman Deads. Mi to pasuje. Planet Namek Saga w porządku. Dawno nie było chyba sojusznika, w sensie lidera z tej kategorii. Ewentualnie mógłbym sobie to jeszcze tutaj sprawdzić. Karty, proszę bardzo, kategorie i Planet Namek Saga. Zobaczmy, kto był ostatnim. Wow! Ostatnim liderem najnowszym to był chyba ten Ginyu. O kurde. 2022 chyba, o Boże. Maj 2022. To my bez lidera byliśmy 2 lata, więc koniecznie tutaj potrzebny lider do tej kategorii. Więc Planet Namek Saga spoko. Gifted Warriors ok. I Inhuman Deads w sumie w porządku, bo nawet nie wiem, czy był lider do tej kategorii. Już nie będę tego sprawdzał, ale jest ok. No i oczywiście dodatkowe boosty HP Attack Def 30% dla postaci z kategorii Dragon Ball Seekers i Pure Saiyans, więc można było się spodziewać, że będzie Pure Saiyans u tego Vegety, no a Dragon Ball Seekers to też ma to sens, bo Vegeta szukał kul w anime w tym momencie, więc jest ok. Ale dobra, nas interesuje bardziej pasywka teraz. Aktywuje animację wejścia tylko raz.
I ma Ki plus 3, atak def 180% na resztę bitwy, kiedy walczy przeciwko jednemu przeciwnikowi, gdy postać się po prostu pojawia. Czyli Vegeta, gdy się pojawi, to przeciwnik musi być tylko jeden. Jeżeli mamy więcej tych przeciwników, to wtedy ta animacja wejścia się po prostu nie zaliczy. Więc jeżeli załóżmy w pierwszej turze jest jeden przeciwnik, w pierwszej fazie walki i ten Vegeta się pojawia, to na przykład jak w kolejnej fazie walki pojawi się dwóch przeciwników, to mimo wszystko ta pasywka tutaj, ta aktywacja animacji wejścia będzie już aktywna, więc to jest bardzo w porządku, więc statystyki w miarę ok. Ale teraz dzieje się magia. Atak def 50% za zebraną kulkę ki. I to jest do 500%, więc jeżeli zbierzemy tutaj 10 kulek ki, to mamy 500% statystyk ataku i defensywy. No i oczywiście staramy się tutaj aktywować wszystko, więc dodajmy do tego jeszcze 180% i to już jest 680% do statystyk. Chcę tylko napomknąć, że ostatnią postacią, która takie wielkie statystyki miała, to jest w sumie Goten i Trunks fizyczni, których ostatnio showcase zrobiłem niedawno. I oni, wiesz, też tam mieli jakieś takie duże statystyki, chyba pod 550%. I jeżeli to wszystko jest aktywowane, to oni potrafią naprawdę dużo uderzyć. Więc ten Vegeta wydaje też się dosyć mocną postacią, zważywszy też na to, że on tego ataku ma dużo, bo to już jest w sumie 13 tysięcy. Jeżeli ukryty potencjał jest aktywowany, no to 13 tysięcy do ataku, więc to jest bardzo, bardzo dużo. Więc w porządku. No i teraz dalej. Losowo zmienia kulki orby określonego typu, nie licząc AGL orbów, czyli tych niebieskich, na rainbow. Czyli to jest bardzo fajne, bo jeżeli tutaj postać zamienia nam wszystkie orby na rainbow, nie ma tutaj żadnego innego warunku, po prostu zamienia orby na rainbow, nie licząc AGL, to jest duża szansa na to, że będziemy mieli sporą tych ilość orbów do zebrania w trakcie walki, więc to jest bardzo fajne, bo mówię, jak zbierzemy 10 orbów w jednej turze, to ta postać będzie kosiła i będzie miała pełną masę defensywy. A, no i jeszcze na super ataku fajna rzecz jest, ale to na końcu oczywiście. Przejdźmy sobie najpierw przez pasywkę. Co dalej? Zgubiłem się. O, tutaj. Redukcja damage'u 30%, czyli 30% mniej obrażeń dostaje od przeciwnika i szansa na uniknięcie ataku, w tym super ataku plus 18% z zebraną AGL kulką jedną lub tam wiadomo, lub więcej, niezależnie od tego, ile ich zabierzemy. Zbierzemy, ważne, żeby tylko jedną kulkę zebrać, lub jeżeli nie mamy niebieskich orbów, to wystarczy 5 orbów innych zebrać. Tutaj jest napisane, jest albo AGL orb zebrany lub 5 więcej ki zebranych. Chodzi tutaj to o to, że jeżeli nie mamy możliwości zebrania niebieskiej kulki, to po prostu mamy alternatywę i możemy zebrać, nie wiem, na przykład 5 żółtych kulek, czyli fizycznych, i wtedy też to tutaj się aktywuje, więc zakładając, że będziemy tym Vegetą starali się zbierać jak najwięcej orbów, to raczej to będzie w większości przypadków, 90% przypadków będzie po prostu to aktywowane, więc już jest 30% redukcji damage'u. Ale to nie jest koniec tej bajki, bo ten Vegeta jest solidny. Solidny jest. I teraz tak.
Co on tu ma dalej? Zgubiłem się znowu. O, tu. Plus dodatkowe szanse na uniknięcie ataku, w tym super ataku plus 30% i dodatkowy damage reduction plus 18%, kiedy atakuje i jeśli życie jest 50% lub więcej. Zakładając, że staramy się tutaj mieć jak najwięcej życia, bo tak zakładamy oczywiście, to wtedy ten Vegeta ma 48% redukcji damage'u i 48% szans na uniknięcie ataku, w tym super ataku. Więc no liczmy, zakrąglimy to do 50%. 50% uniku i 50%, oczywiście to są szanse, 50% szansy na unik i 50% redukcji damage'u. Sporo. Jak na postać, która ma tyle statystyk, tyle boostów, 680% do boostów, do statystyk. Ogromna, ogromna ilość. No i co dalej? Wykonuje dodatkowy super atak, jeżeli mamy te 50% życia lub więcej, więc w sumie powiedzmy, że nam już to poniekąd gwarantuje dodatkowy super atak, więc Vegeta do tej pory jest mocny, ale to nie wszystko, bo mamy jeszcze taką dodatkową rzecz. Jeżeli mamy 50% życia w turze, na koniec tury, czyli załóżmy, że Vegeta w pierwszej turze, nie wiem, gdy kończy się tura, w której jest Vegeta w pierwszej turze i mamy 49% życia lub mniej, to wtedy w następnej turze, gdy się pojawi, czyli analogicznie, jeżeli jest na drugim slocie, to chcemy, żeby się pojawił w trzeciej turze i mamy mniej niż te 50% życia, no czyli 49 zakładając, to w następnej turze, gdy ten Vegeta się pojawi, to ma tak, plus dodatkowe def 50% i 50% szansy na to, że wykona critical hit from the next turn onward, czyli poprzedzając następną turę. Czyli po prostu gdy się pojawi, więc to jest fajne, bo jest to dodatkowy po prostu boost do defensywy i jeszcze 50% szansy na to, że wykona critical hit. Nie ma tutaj żadnego warunku, że jest to tylko raz, więc to się wydaje dosyć w porządku opcja, bo daje nam to po prostu dodatkowe statystyki. I teraz tak, after the character performs, czyli tak, po tym, gdy postać wykona 5 super ataków lub więcej w walce, zmienia wszystkie orby AGL na początku tury, gdy się pojawia. Tak? Tak, dobrze mówię. Jeszcze raz. Zmienia kulki, wszystkie kulki na Rainbow na początku, gdy postać się pojawia w następnej atakującej turze tylko raz, czyli wykonamy 5 super ataków i w następnej, w walce oczywiście, w następnej turze zamienia wszystkie orby i dla postaci atakujący going forward, czyli w następnej turze, losowo zmienia kulki orby, losowo zmienia orby określonego typu na AGL, nie licząc AGL, czyli Zakładając, że nie wiem, Vegeta w ósmej turze zamienia sobie, oczywiście w turze, której się pojawia, zamienia orby, wszystkie orby na AGL, czyli załóżmy, że to jest w ósmej turze, to w dziewiątej turze dla innych postaci też zmienia losowo jakieś tam orby na orby AGL. Więc jest to fajny też support dla innych postaci. Wydaje się dosyć solidny, jeżeli chodzi o to też. Więc mi to pasuje, bo to też on, ten Vegeta pomaga innym. Więc statystyki są przeogromne, redukcja damage'u jest, unik jest, kryt też gdzieś się tam śmignął, ale tego kryta można by było gdzieś tam wbudować w ukryty potencjał. Więc powiem szczerze, kusi mnie ten Vegeta. Troszeczkę mnie kusi. Wygląda naprawdę solidnie. Więc pasywkę sobie tutaj omówiliśmy. Statystyki właśnie do tej pasywki są ogromne. Właśnie, ma active skill oczywiście, również tutaj ten Vegeta. Dirty Fireworks, czyli brudne, brzydkie fajerwerki, chyba tak się powinienem przetłumaczyć. I teraz tak, może być aktywowane po wykonaniu czterech lub więcej superataków w walce. I to tylko raz, czyli raz możemy active skill używać. Czyli cztery superataki wykonujemy w turze i wtedy możemy aktywować active skill. I teraz co ma? Massively Raise Attack, czyli podnosi sobie masywnie atak tymczasowo, czyli na jedną turę o 100%, czyli o 100% podnosi sobie atak tymczasowo na jedną turę w sensie i zadaje ultimate damage przeciwnikowi, czyli na tym active skillu i ma atak 50% w walce, czyli do końca. Wydaje mi się, że to jest na stałe, czyli dodajemy sobie po prostu plus 50% do ataku, więc licząc te 680%, że chcemy to aktywować, do tego jeszcze 50%, Jezu, ta postać ma 730% tutaj boostów do ataku. To jest niesamowite, no ten Vegeta aż piękny, no fani Vegety jedzą z ręki po prostu. No to jest niesamowite, żeby ten Vegeta takie statystyki miał. Mi się podoba, mi się to po prostu podoba, no aż chcę summonować, no szkoda mi DS-ów, ale aż się prosi, żeby tutaj polecieć po tego Vegetę. Ale zobaczymy oczywiście, jak wygląda banner tego Vegety. No i oczywiście jeszcze na super ataku, bo nie wspomniałem o tym, Greatly Raise Attack po przecinku, czyli podnosi sobie atak o 50% i to oznacza, że on sobie ten atak stakuje. Czajcie to? On sobie atak stakuje. I stakuje sobie również defensywę, ale defensywę już o 30%. No i oczywiście zadaje immense damage. Ten Vegeta jest popieprzony za przeproszeniem, naprawdę. Nie powinienem brzydko mówić, ale on jest po prostu no piękny ten Vegeta, no spójrzcie na niego, no przecież tu ile on ma statystyk do ataku? 13 tysięcy, załóżmy, że mamy go na 55%, 13 tysięcy do ataku, 680% na pasywce, jeżeli wszystko dobrze pójdzie i wszystko aktywujemy. 50, no zaokrąglijmy, 50% redukcji damage'u, 50% na to, że uniknie ataku. <laughs> Zmienia orby sobie. Jeszcze później po wykonaniu kilku superataków zmienia wszystkie orby na AGL. Ja po prostu nie mam tutaj żadnych zaprzeczeń, w sensie nic mi tu nie przeszkadza w tym Vegecie, u tego Vegety. Ma Active Skill, który również mu tutaj podnosi atak o 50% na stałe. Na super ataku się stakuje i atak, i defensywę. No przecież aż... Ech. Za bardzo chyba mi tutaj weszło, ale kusi mnie ten Vegeta, naprawdę. No po prostu mnie kusi. Jeżeli chodzi o inne informacje, to tutaj za bardzo ich nie ma. No i oczywiście jest tutaj informacja jeszcze o przerwie technicznej. Nie wiem, czy ona już była, czy będzie. 30 września, zobaczmy. 30 września PST. Która to będzie godzina? Albo inaczej, PST. Która to godzina w Polsce? Sprawdźmy. Tu jest o 9 godzin później. Pacific Time. Czyli jeżeli u nas jest 16, to u nich jest 9 godzin wcześniej, okej. Czyli to już było, bo 16 do 23 minus 9 godzin. Tak, to już było chyba. Chyba tak. Jeżeli tutaj coś źle myślę, to poprawcie mnie w komentarzu. Także tak się prezentuje ten Vegeta. Jest on po prostu piękny, jest solidny, piękny nasz Vegeta, książę Saiyan. Więc dajcie znać w komentarzu, jak wam się podoba i czy będziecie summonowali. Oczywiście, jeżeli baner wyjdzie, to myślę, że mogę zrobić odcinek, w którym omawiam ten baner i po prostu mówię, czy warto, czy nie warto summonować. Wydaje mi się, że mógłbym w sumie taką serię zrobić, że gdy pojawia się jakiś nowy baner i wiemy, jak wygląda, to wtedy mogę po prostu dać info, czy warto, czy nie warto summonować. Czy to dla nowych graczy, czy dla graczy, którzy stale już grają. Więc okej, mi się Vegeta podoba. Jeżeli miałbym dużą ilość DS-ów, albo by była duża szansa na to, że trafię tego Vegetę, albo po prostu w ogóle baner dobrze wygląda, to może się skuszę. Chociaż nie ukrywam, że ja staram się być teraz oszczędny, bo wydaje mi się, że 10. rocznica pokaże nam jeszcze lepsze postacie. I kto wie, może to tutaj ten Vegeta oznacza, że na 10. rocznicę dostaniemy jakiegoś Vegetę albo Freezera. Kto wie. Dajcie znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie, a ja już nie przedłużam, bo wydaje mi się, że 24 minuty odcinka to i tak jest już dosyć dużo, więc jeżeli wam się odcinek podobał, to zostawcie łapkę w górę, komentarz i ewentualnie subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić następnych materiałów. Ja się z wami żegnam, do następnego odcinka, na razie, cześć, pa pa!